Słuchaj, mam dla ciebie taką historię, że aż się nie uwierzysz. Kiedyś podczas wakacji postanowiliśmy z kumplami pojechać nad jezioro. Wiesz, jak to jest. Słońce świeci, piłka się toczy, a głupoty same się wymyślają. W pewnym momencie jeden z moich ziomków, Tomek, postanowił, że nauczy się pływać jak delfin. Nie do końca mu to wyszło, bo zamiast skoku wtórznego wylądował w wodzie na plecach jak żółw bez skorupy. Wszyscy się śmiali, a on tylko machał łapami i kleił jak ryba na lądzie. W międzyczasie inny kumpel, Bartek, zgrywał heroika i rzucił w nas jedzeniem. No i się zaczęła mega wojna na jedzenie. W końcu cała chata była w keczapie i frytkach. Wszystko fajnie, do momentu, kiedy z wodnej czeluści wypłynęła dziwna postać. Oczywiście myśleliśmy, że to jakaś hipsterska syrena, a to był tylko nasz pies, który postanowił się ochłodzić. Udało mu się zjeść wszystkie resztki jedzenia, stylizując się na wodnego króla. W końcu, gdy wracaliśmy do domów, Tomek wziął padnięte okulary i ogłosił: Nie jestem żółwiem, jestem morską syreną. Cały wieczór płakałem ze śmiechu. A ty, jeśli chcesz więcej takich historii, to daj łapkę w górę i koniecznie suba. Obiecuję, że będzie jeszcze lepiej.